Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Third Age Total War. No i oczywiście jak co dwa odcinki zwykliśmy robić sobie takie cudo i podglądać troszeczkę sytuację na mapie. Sprawdzimy, jak wygląda sytuacja z Gondorem. Otóż Gondor wrócił do takiego impasu, powiedzmy, że sprzed wojny, bo nie mają zachodniego Osgiliathu, oczywiście sprzed startu gry, o. Nie mają zachodniego Osgiliathu, niemniej jednak tutaj widzimy, że Mordor gromadzi tu jest spore siły, więc raczej kwestią czasu jest, kiedy będą się przyje-, przebijali. Ostihil Ostitil, Ostitil, e, widzę, że zajął Harad, o dziwo, e, który dosyć odważnie ruszył się tutaj w stronę ich głębi lądu. Intrygujące. E, rzućmy okiem dalej. Wygląda na to, że elfy zdobyły Zakale. Hmm, ciekawe, jedno z miast goblinskich, czyli coś się ruszyły. Moria stoi w miarę pusta i tutaj podbijają do nich powoli wojska. Ze strony Dunlandu, no to jak widzicie, oni są już generalnie na trzech miastach, z czego praktycznie żaden z nich nie ma już armii. Tutaj mam podgląd ze strony szpiega, ale generalnie Dunland chyli się ku upadkowi. Niemniej jednak w, na Eriador naciskają bardziej gobliny, z tego co widzę, e, bo próbują tutaj zarówno z Gór Mglistych, jak i z Gundabadu e, poczynić jakieś postępy e, przeciw Eriadorowi. Tutaj niewiele specjalnie się nie dzieje. Krasnoludy oczywiście pasywne, jak zwykle w tym regionie. Wysokie elfy, nawet sporo wojska mają pogromadzone, ale nic z tego bardziej nie wynika. Leśne Królestwo. E, wygląda na to, że krasnoludy wysyłają sporą armię ku odbiciu Hallodaina. Sporą, tak, sporą, zdecydowanie sporą armię, więc przypuszczam, że im się uda, mogą zdobyć jeszcze to po drodze. To pytanie, jak im wyjdzie. Elfy chyba bez zmian od ostatniego. Burf Alge jest oblegane i najprawdopodobniej upadnie, bo widzę, że Mordor skierował tutaj spore siły. E, tutaj Del chyba zostało zmuszone do odwrotu, bo wydaje mi się, że mieli jednak, byli bliżej tych pozycji. Trzymają się w Rubar, nie mają lager jeszcze, więc tutaj z run sprawa się nie zmienia. No i ten Gondor, no i oczywiście ja, te moje utarczki z tą jedną armią. Pod Dol Guldur widzę, że gromadzi się dużo więcej już wojska. Tyle, tak mniej więcej wygląda sytuacja na ten moment. Więc cóż, słuchajcie, no ja to w ogóle jestem teraz troszeczkę w, w proszku jeszcze, bo cały czas pracuję na dwóch <laughs> maszynach, to znaczy to nagrywam jeszcze na starym komputerze. Europę już widzieliście, że jest nagrywana na nowym. Już wczoraj usiadłem trochę do tej roboty, ale jak się okazuje, zmiana komputera w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy przypisani do pierdyliarda kont i masy ustawień mamy pozapisywanych, to już tak łatwo nie działa. I muszę się trochę pieprzyć z tym, z taką jakby powiedzmy, <laughs> duże słowo, przebudową komputera, ale tak to jakoś trzeba by nazwać, bo mam, mam troszkę zabawy z różnymi elementami, no nie wiem, pierdoła na przykład, wszystkie ustawienia. Teraz, o, lojalny bez dwóch zdań, podoba mi się doświadczony przez wojnę, bardzo fajny generał i pojawiłeś się akurat tam, gdzie byś chciał.
Your orders, my lord.
Superancko bym powiedział, możesz jechać prosto z konnicą na front. Ty jedź tu.
By your command.
Wiem, że nie będę mógł teraz przechwycić tego generała, co byłoby nawet miłe.
Yes, my lord.
My jednak już gromadzimy ładną konniczą armię. Mamy tutaj tylko jeden oddział piechoty, ale wierzę, że uda mi się z nimi zmierzyć jakoś w polu. Spróbujmy cię wylurkować. Niestety się nie udało, bardzo niedobrze. Co oczywiście oznacza, że musimy zrobić jednego szpiega. E, wiem, że to zabrzmi dziwnie, ale myślę, że niemałym plusem tego, że straciliśmy, teraz bym toporników dorzucił, bo mam problem z piechotą, niemałym plusem tego, że... Mm, może właściwie to piechoty bym wrzucił trochę. Niemałym plusem tego, że straciliśmy tego wojska, jest fakt, że odzyskaliśmy sporo cashu, który mieliśmy zakopany w, w maintenance, tak, czyli w utrzymaniu.
Your orders, my lord.
Co wydaje mi się, że <laughs> ciężko brać to jako, powiedzmy, coś, z czego powinniśmy być dumni, ale yy, może to być, może to być nawet pomocne.
Yes, my lord.
Zostawmy sobie jednego topornika. A, jednego topornika. Spróbujmy rozsmarować ich szybciutko. Myślę, że autowalką jestem w stanie to zrobić. Um, podejdź tu.
Glorious victory!
Nawet w autowalce nie potraficie ich dorżnąć. Idziemy do Dulnarach. Z Dulnarach weźmiemy trochę sił, jeżeli cokolwiek tutaj da się przerekrutować. Niespecjalnie. Jak wygląda sprawa z kulturą? Niespecjalnie, jak to się mówi. Mm, zrobiłbym tu mogiłę mimo wszystko. To jest drogi budynek, ale zależy mi na tym, żeby jednak ten region, bo jest największe miasto w tym regionie. To jest jaki zamek na jakim poziomie? Trzecim. Czy to jest drugi poziom? Nigdy nie pamiętam tych poziomów zamków. Mm, więc... Yy, będzie nawet w stanie tam dostarczyć troszkę wojska. Myślę, że odpuszczę sobie delikatnie tutaj ściganie.
Your orders, my lord.
W zamian za to wezmę po prostu Erkenbranda wraz z wojskiem i spróbuję go po prostu podrzucić pod Theodena, ewentualnie po prostu podrzucić wojsko od niego, a Erkenbranda gdzieś tu zostawić.
Yes, my lord.
Um, dalej. Tu już mamy ładną armię pod Theodredem zebraną.
Your orders, my lord.
To jest dziedzic frakcji z kontynent mój. Fajnie byłoby go jednak wyszkolić troszkę. Tu wojska nie mogę rekrutować, a to szkoda. Mm. Mogę robić zwiadowców, więc kurde, dorzućmy ich. To jest zawsze jakiś rodzaj kawalerii. Taniej kawalerii, więc nie będę aż tak płakał za ich stratą potencjalną. Oczywiście nie chciałbym, ale gdyby w Rogatym Grodzie coś możemy robić w ogóle z wojskiem? Hmm. Byście się nawet fajnie sprawdzili, wiecie? Gdybym was tutaj mógł podesłać jako łuczników w niedalekiej przyszłości. Jak w ogóle macie statystyki w walce? Tak z ciekawości, bo zakładam, że pewnie nie słabe. sześć w zwarciu, trzynaście w obronie. To tak szczerze.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
sześć trzynaście, to wydaje mi się, że wy jesteście chyba lepsi od, od toporników moich. No. Więc oni nawet szczerze poradzą sobie lepiej w walce na murach, niż bym miał tam wysłać regularną piechotę. Więc ci obrońcy Helmowego Jaru to może być jakiś fajny strzał w tamtym regionie. Um, tak, emisariusz. Ja go chciałem tutaj wysyłać, żeby ewentualnie prze-, mm, zrobił peace z Mordorem.
My lord.
E, teraz jednak chyba się z tego wycofam.
Without question.
Spróbujemy się przebić tutaj na drugą stronę rzeki, do Haradu.
Stopping here. I shall continue tomorrow.
E, i ewentualnie zrobić misję. To jest zawsze tam te pięćset dukatów, może to nie jest dużo, ale zawsze powinno być jakoś pomocne. Dobra, widzę, że Mordor niespecjalnie, chyba że się wycofają stąd, to też wcale nie jest wykluczone.
Trzeba po prostu bacznie śledzić ich zamiary i ruchy. Zobaczymy, co ta armia zrobi. Gorzej będzie, jak podciągną posiłki. Wtedy będę miał więcej, się będę pocił. Ale widzę, że nie poszli jakoś za ciosem i chyba zostali trochę na miejscu. Co skłania mnie do myśli, czy by na nich nie zaszarżować teraz. Z konnicą. I rozbić im dwie armie oddzielnie. Fanujląd podpadł, podpa, podparł. Po, o, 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 to jest ta miasto. Okej.
Your orders. As you wish.
To nie jest jakoś tak, że czasami powinienem mieć...
There is something you wish to speak of? I accept.
Yy, powinienem, powinienem chyba dostać opcję inwazji albo pomocy. Nie pamiętam, jak to do końca działa, ale chyba powinienem taką opcję dostać.
Yes, my lord. Yes.
Isengard płodozmian. Fajnie. Bardzo fajnie. No to będzie trzeba w końcu zrobić. Zwietrzałe kolumny, powiadacie. Drogi będę chciał, żebyś tu zrobił w dalszej kolejności.
Yes, my lord.
Więc tak, zróbmy tak, jak powiedziałem przed chwilką.
Your orders, my lord.
Przegrupujemy trochę armii i polecimy. Weź te konne oredy i toporników. Przegrupujmy się w tym regionie. Pod Baradwin.
Yes, my lord.
They combine.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Erkenbranda jednak podesłałbym tu. Tutaj wysłałem posiłki.
No fool.
Wierzę, że generałem będę w stanie... Hmm, może nie będę. Nie mam bardzo jak trzymać linii. Treser, Jastrzębi, spoko, spoko. Edoras, Altburg wystawiły duże oddziały piechoty i Archet szpiega. O to mi chodziło. Więc teraz ja chcę przegrupować moje regimenty piechociarskie. Zwiadowców i cały ten chłam mój. Może zostańcie jeszcze w Edoras. A ja w tym czasie pozwolę sobie ruszyć dowódcę.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Powyślij mi z Archet jeszcze agenta.
My lord.
W tym oddziale są łucznicy. Za to w drugim dopiero są... Myślę, że to jest ten moment.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
To jest ten moment, moi drodzy.
As you command.
Your orders, my lord.
No to źle się ruszyłem. Zaryzykuję nawet ten oddział. Um, dobra, w tym czasie wyślij mi te ciężkie regimenty piechoty, żeby mi się tutaj przegrupowały. To będzie stanowiło mój przyszły garnizon, ta armia. Na, mm, tam na granicy. Obstawiam, że Mordor raczej się wycofa. Chyba że doślę jakieś posiłki zaraz, jakieś mumakile na przykład. Będę płakał. No nic, zobaczymy. Właśnie wrócę jeszcze, jestem w trakcie mówię tego przemieszczenia, więc już tak, już mam e, Medievala sobie pobrałem ze Steama. Zajście mi, że to powinno działać. Nie, nie, to nie powinno, bo te mody nakłada się do komputera. Okej, armia. Kto cię zaatakował? Pewnie jakiś jeden oddział, czy tamte słabe oddziały?
To jest ten wasz poszatkowany. Wycofaj się.
We should retreat.
Spoko.
We can go no further today.
No to mam ten jeden oddział w tyłek, ale to nie jest problem, bo ja was potem pogonię w polu. Więc luz na torbie. Tylko siedemdziesiąt osiem, więc spoko.
Fall back and regroup.
Nie ma się w ogóle o co martwić w takim razie. Zaryzykowałbym stwierdzenie, że przez to wyjście, jeżeli będziecie chcieli walczyć, to ja mogę was pogonić i zdobyć wam miasto w jednym ruchu. Pytanie tylko, czy ta druga armia... Kurwy mędy, no. Okej, wystawiła mi moja infrastruktura, poszła do, do przodu. Baradwin muszę zdobyć. Tak się składa, że przypadkiem to planowałem.
Yes, my lord.
First, I will take your land. To battle. To address me is to court death, knave.
My lord.
You are weaker than I, and you
Dużo członków klanu.
Your orders.
Zaraz to postanowimy.
be gone.
Budowa zakończona w rogatym grodzie nawadnianie. Fajnie. Ale mam problem z hajsem.
Yes, my lord. Your orders, my lord.
Have a taste of my blade.
Zaryzykuję stwierdzenie, żebym was pojechał.
Yes, my lord.
We shall engage.
Ale najpierw mnie ta bitwa interesuje. Generał wam się tu pojawił.
Muster your courage, men! We march into battle!
Szagluk. A dlaczego robię tą bitwę i dlaczego mi na niej zależy? Bo tym sposobem mogę zdobyć miasto. W jednym rzucie, nie bijąc się i nie oblegając go. To może wygląda zajebiście. Mhm. Powinno być ok. Powinno być ok. Takie, takie odnoszę wrażenie. A, Mordor, Mordor. Pewnie stanął na górze, co innego mogą zrobić. Jak stanął na górze, to ja też stanę na górze, żeby się jakoś nie namęczyć z jazdą. O, zróbmy solidny oddział jazdy. Szeroko. Do tego doślimy moich łuczników konnych, którzy niespecjalnie dużo zrobią, bo...
The enemy have brought up more men.
Serio? To jest tylko generał jeden? Kontrol dwa w takim razie. I ustawicie się tu. Konni łucznicy zapraszam tu. I piechotę zapraszam tu. A możecie biec, biec, biec. A ja zaszarżuję trzema oddziałami. Powinno starczyć. Fajnie wygląda ta orkowa straż przyboczna. Ale w plecki dostaniecie ładnie. A, przegrupowali się. Proszę, nie mów, że się skraszowało.
Widzimy się za chwilę. Cześć moi drodzy, jesteśmy z powrotem, słuchajcie. E, mieliśmy tego delikatnego crasha. Nie pamiętam, ile tam ten odcinek trwał, obstałem, że około dziesięć minut, więc będę musiał po prostu przemontować materiał, a to nie tworzy żadnego problemu dla nas, jak wszyscy dobrze wiecie. Dlaczego wy stanęliście w miejscu, jak wam dałem inne rozkazy? Niepotrzebnie. Coś tam widzę, że przynajmniej po nich postrzelamy jeszcze. Bardzo ładnie. Szerzej. Zrobicie szarżę? No widzicie? Może się do czegoś przyda w końcu piechota Rohanu. Kto tu stacjonuje?
If we continue like this, we will smash the...
No, moi ulubieńcy. Bardzo dobrze. Dorżniemy już ich.
Only half the enemy force remains.
Widzę, że przynajmniej gros strat na siebie wezmą moi dzielni wojownicy. To jest dobrze. O to chodziło. A te towarzystwo będę chciał rozstrzelać. Wiem, że mają też piki, ale liczę, że jakaś dewastacyjna szarża może sobie z nim poradzi. Nie ustawili się. Tylko tyle? Odsuwać się. Pięknie w plecki. Tutaj? No, walczy jeszcze dzielny. No, niech walczy. Niewiele mi robił i tak. Panowie, dostaliście rozkaz. Tak tylko przypominam. Coś zgłupieli chyba. Tu? Kogoś ciachacie. To niespecjalnie widzę kogo. O, ludzie myszka jest tu. Kogoś tutaj dożynają. Coś zgłupieliście.
Good tidings. The enemy general lies dead.
Jakiś generał leży, dobrze.
Hmm, tak się się przegrupujecie. Mhm. O, tutaj jest wszystko, więc myślę, że już dorżnę was tą kawalerią. Wiem, że przyjmiecie szarżę, ale wierzę, że was zaleję.
Only half the enemy force remains.
Pociągnij za tym Teodena mi też tutaj.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
Czemu wy nie możecie w niego strzelać? Już możecie, kłamczuszki. No pięknie w plecuszki, ładnie. O to chodziło. Wyślijmy dzielną szarą piechotę tu. Tu powinniście ich wyrżnąć zaraz. Gdzie jest moja szara piechota? Mm, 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 mm. Nie, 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 u, halo, nie ty. Ty wiesz, co robić. Ilu was zostało? piętnastu. O, propsy mordy. Proszę tu. Jeszcze raz to zróbcie. Dobra, zróbmy to. Wbitka w plecy.
Good tidings. The enemy general flees like the coward.
O!
The enemy army flees the field. Pursue and run him down.
Jedna szarża.
This is a clear victory.
O to mi chodziło, żeby zabić im każdą jednostkę. Dlaczego chciałem zabić im każdą jednostkę? Żeby miasto było wolne. Teraz miasto zdobywamy piechotą, kawalerią jedziemy na tą armię, która wyszła i zaatakowała moich piechociarzy. Tam jest trochę łuczników, ale przede wszystkim już nie mają tych ciężkich pikinierów, czy pikinierów, halabardników tam mieli konkretnie niż pikinierów. I atakujemy z dwoma generałami. Czy z dwóch stron dwie armie prowadzi dwóch generałów, tak? Jeden musi pójść jako zabezpieczenie.
Hm. Powinno być okej. Powinno być okej. Z wielką przyjemnością was tracę.
Glory, honor, victory!
Your orders, my lord.
Tylko okupuj. Przypuszczam, że mi zniszczyli to.
To battle. An honorable, glorious victory!
A nie chciałem całą armią tego robić.
My lord, our courage and honor.
Your orders, my lord.
With honor.
Kim atakujemy? Tym czy tym?
Yes, my lord.
Tym.
As you command, glory, honor, victory! Yes. To battle.
Dobrze.
We attack!
Teraz zobaczymy. Cwaniaczki. Tak się wam świetnie walczyło ze mną, to zaraz zobaczymy. Jak już mamy w końcu elitarne oddziały. Znaczy tam po prostu mnie zaskoczyli dużą armią. I ja też za bardzo źle zagrałem tam, więc moja wina. Podobne pole bitwy, co? Eee, zróbmy jeszcze raz tak samo. Ciężki oddział, lekki oddział. Jeden oddział w bok, drugi oddział. Tak. Konnicy, łucznicy, łucznicy konni, tak. Serio? Z przyjemnością. Z przyjemnością w was wjadę. W te wasze dwa śmieszne oddziały. Zapraszam od razu tu. Stakesy? No, nie widziałem was. O, o, manewrujmy, wymanewrujmy ich. Nie chcę wjechać w te pale. Mhm. Wycofajcie się. No wy tu jesteście już. Szerzej. Wstawać. Lekki oddział. Bardzo ładnie.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Rozorać. Ładna szarża. O to chodziło. Są ich szabrownicy. Pięknie uderzyli. Połowa stanu. Za tym towarzystwem zapraszam. Wy stoicie tu. Daj mi jeden oddział.
Eoret ten konny.
Only half the enemy force remains.
To wam to wyłączymy. Bardzo ładnie. Z wyłączeniem was. O, do, do śmierci już walczą. Ci już chyba nie walczą do śmierci.
The enemy general flees like the coward he is. Press onward and break the spirit of his army.
Trzeba uważać na te kijki, naprawdę. I to z tym nie ma żartów. Za tym towarzystwem.
We've captured the enemy's general.
Dobrze.
That'll teach the cowardly dog to turn tail and run.
Dobra. Bo ja tu poginął na tym. Kto w was strzela? No, ci.
Behold how our cowardly foe runs.
Dorżnąć.
It's time to press the attack.
Do nogi. Panowie, do nogi. Tu jest jeden ork. Ile procent? Starczy.
Be awed by the victory we have won here.
Bardzo dobrze. No i widzicie, rozdzielili armię, jeszcze jakiś generał im się albo zespałnił, albo za wygraną mogli dostać, yy, więc udało się nam z nim poradzić. Całe szczęście. Huh, huh. No, troszkę się martwiłem, ale przynajmniej poradziliśmy sobie. No i plus jest taki, że trochę, trochę obudzili we mnie na pewno stresu i lęku i, i jakby może trochę zacznę bardziej poważnie podchodzić do, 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 do walki z nimi. Może. To się okaże jeszcze. Dobra. Cała ekspedycja, ekspedycyjna armia Mordoru jest, że tak powiem, w dupie. Ty, mój drogi lordzie, wrócisz do, do siebie, gdzie stacjonowałeś.
Your orders, my lord. Yes, my lord.
Your will, my lord.
Ta armia leci tutaj, do Tirith.
By your command.
Jest fajna armia, która pójdzie tu, a tu pójdzie garnizonowa armia z tyłu.
Your orders, my lord.
My lord.
Ładny garnizonik, zobaczcie, jeszcze do tego się dorzuci tych ee,
As you wish. March to
Exhaustion continuing later.
Helmi-, Helmingów stąd. O, już jesteście.
Orders.
Bardzo dobrze, tym bardziej chętnie was dorzucę.
Your will, by your command. We can go no further today.
I to będzie na pewno bardzo solidny garnizon. Z Haradem kiepskie. Spoko, spoko, spoko. Przeżyjemy. Jeszcze tutaj mi zostały dwa warianty do wykonania.
You are weaker than I.
Jest ta armia.
My lord.
Jeżeli wam się mylą, że tam powinno być więcej ruchów zrobionych, to tak macie rację, powinno być.
As you wish. Join.
Yes, my lord.
Dobra, idź tu.
Your orders, my lord.
First, I will take your lands, then your lives. We shall engage. Ah! An honorable, glorious victory!
No, zaryzykuję i nie, nie, nie wyjdę do niego.
We shall continue tomorrow.
Może on mnie zaatakuje. To się okaże.
My lord.
Ale myślę, że to się okaże już w kolejnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Klasycznie ode mnie. Ja byłem Ignacy, byście wy. A to był Third Age Total War. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.